Siemanko. Dwa filmy będą. Jeden o Musa balbisiana, który wsadzam właśnie w grunt, a potem zrobię o maurelaskach, jak będę przesadzał, już się tu przygotowuję. Przygotowuję, nie przygotowywuję. O! Więc może zaczniemy o balbisianie. Jest to odrost. Po czym rozpoznać balbisianę może, bananowca? Po takim z czasem nalocie, taki, taki biały proszek. Hmm, nie będę kojarzył z czym, nie? No, także tak to wygląda. Posadziłem już, oczywiście w doniczce były, znaczy w doniczce były ośmiolitrowej, były jajka z mrówkami. Na to uważajcie, bo to jest normalka. Normalka z tymi jajcami to w większości ładuje się do doniczek. Ciekawe, czy w maurelasach też tego nie ma, nie? Ale to nakręcę drugi film, wam pokażę. Teraz tak, trochę poszło obornika na dno. Zapomniałem kręcić od początku. Wybaczcie. Kurde, nagrywa się? Nagrywa się. Na dno. Potem obsypałem ziemię, oczywiście torf odkwaszony. Tym razem, znaczy tym razem ostatnio ten daję. Yy, z kastoramki. Teraz w koło trochę rzucę Milajary kompleks, aby nie dotykało korzeni. O, nie. Tego koksonabolu. Powiedzmy, że tak po brzegach. O, się, co się podlewać będzie, to się będzie powolutku wchłaniać. Rozumiecie? Da jakiegoś tam koksu. No, teraz zasypujemy to. Kurde, nie postawiłem na statyw, a najlepiej by było. Ale już spoko, wykonamy bez statywu, ale już maurelaski nagram ze statywami, sprawdzimy, jakie mają korzenie. No, teraz to poubijać trochę. O, i tak myślę pójść po troszkę obornika znowu. Krowi obornik oczywiście, nie? Cyku pyku. Gdzieś tu miałem. O, jest tu. Kurde, rękawiczek nie założyłem. Nie szkodzi, kupa wyschnięta. Czy tam trochę takiej słomy. Fuj. Nie fuj, ej, rękoma to bierzesz. <laughs> O, w kupie grzebiesz. No i co z tego? No i co? Żyje dalej. Dobra, zasypujemy to. I tyle. Tyle na tą chwilę podleję i zobaczymy, jak sobie poradzi ten kołek. O, ładny już jest, zobaczcie. Mam jeszcze jedną balbisianę, a nawet dwie chyba. W szklarni zaraz pokażę. O, cyku pyku. Robimy taki, taką rynienkę. Zawsze sadzimy trochę głębiej. Pamiętajcie, no i za jakieś dwa tygodnie dostanie znowu tego magicznego nawozu, żeby potem było gdzie lać wodę. Wiecie, o co chodzi. Musicie wiedzieć. Nie ma innej opcji. O, to przed podlaniem już pokazuję. Tam jest balbisiana. Zobaczcie, jakie to jest żywotne. Tyle obciąłem przy samym już dole, bo zdychała. I tyle odbiła. <clears throat> Widzicie ten, ten? O! Pyk. Co mówiłem, jak feta, jak amfetamina wygląda, nie? No.
Tu Musa textilis tu jest z przodu ten. I też ma coś takiego podobnego, no. Ale wiadomo, już inne liście. Widać inne liście. Bo inne liście. No tak ma być. <laughs> Dobra, jest. Idziemy podlać. O, zaraz go lejemy. A, w tym miejscu było tamarillo, które wczoraj się złamało. Także już jest miejsce na balbisiankę. A ona sobie w miarę radzi u nas w gruncie. Kupę lat mam. Fakt, że zimuje jakoś czasem tak właśnie do dupy. A czasem zimuje ok. Tamten rok, co był zimowany, to było słabo. Ale już jest git. Dobra, bierę się potem za te maurelaski, nagram jeszcze. Trzymaj ta się. Niech moc będzie z tą kamerą. I z wami. <laughs>